Cześć, tu Rafał z DMSales. W tym filmie chciałbym Ci przedstawić asystenta rozwoju sprzedaży. Jest to pierwszy ekran, który zobaczysz po wejściu w nowy projekt w systemie DMSales. Okno asystenta składa się z dwóch elementów. Po lewej stronie widzimy taki pasek, na którym będą różne informacje nam się wyświetlały podczas rozmowy z asystentem. Po prawej stronie będziemy prowadzili właściwą rozmowę. Rozmowę możemy rozpocząć albo korzystając z przycisku rozpocznij rozmowę, albo korzystając z kilku przykładów, <clears throat> które tutaj przygotowaliśmy, żeby łatwiej było zacząć pracę z asystentem. Nasz asystent rozwoju sprzedaży jest oparty o technologię, która napędza czata GPT. Jest to technologia firmy openAI. Oznacza to, że ma on takie same możliwości, jakie chatgpt. Możemy go więc zapytać o pewne ogólne tematy związane ze sprzedażą, prośbę o strategię sprzedażową, o tematy postów na LinkedIna, o tematy maili, o treści maili, no i te wszystkie informacje czat nam poda. I został on dodatkowo wyposażony w funkcje, które pozwalają nam na konfigurację projektu w systemie DMSales, między innymi na filtrowanie danych w naszym systemie i na zapoznawanie się z naszymi możliwościami. Możemy więc napisać mu po prostu: wyszukaj mi firmy z Warszawy. Kiedy piszemy do asystenta, zauważamy, że nasze wiadomości pojawiły się po prawej stronie, a wiadomości asystenta pojawiają się po lewej stronie. Ta mała zębatka tutaj po lewej stronie i tu przy wiadomości świadczy o tym, że asystent obecnie analizuje nasze zapytanie i przygotowuje filtry w bazie danych. Ta analiza może trochę trwać, jeśli asystent stara się wyszukać pewne branże <clears throat> czy informacje o stanowiskach. Jak widać, miasto Warszawa zostało znalezione dość szybko i tutaj widzimy, że w odpowiedzi na zapytanie wyszukaj mi firmy z Warszawy został nałożony filtr miasto Warszawa. No i takich kontaktów w naszej bazie mamy 684 280. Tutaj też asystent zawsze nas informuje, kiedy zakończy pracę nad danym zapytaniem. Te dane w naszych zasobach dzielą się na dane publiczne, czyli dane pobierane z rejestrów oficjalnych, ze stron www, z wizytówek Google'a i na dane pro, które dodatkowo wyposażone są w zgodę na otrzymywanie informacji marketingowych pozyskiwaną przez firmę DBMS, czyli operatora platformy DMSales. Kiedy jesteśmy zadowoleni z wyniku rozmowy, możemy kliknąć przycisk Przeglądaj kontakty, żeby przejść do wyszukiwania. W każdej chwili możemy też zmienić nazwę naszego wyszukiwania, czy usunąć rozmowę, żeby zacząć od nowa. <clears throat> Nową rozmowę możemy też rozpocząć, korzystając z tego przycisku w prawym górnym rogu. Mamy również dostępną historię rozmów i w każdym momencie możemy wrócić do naszej rozmowy.
Taka rozmowa w tym momencie nie jest jeszcze zakończona, nie jest zapisana, więc możemy sobie ją tutaj zostawić i kontynuować też w innym terminie. Kiedy kliknę przeglądaj kontakty, widzę takie opcje zakończenia rozmowy, w których mogę rzeczywiście przejść do przeglądania kontaktów, <clears throat> czyli zostanie dla mnie stworzone wyszukiwanie w zasobach DMSales z nałożonymi tymi filtrami, lub mogę zakończyć rozmowę bez zapisywania tego wyszukiwania, czyli zignorować efekt pracy asystenta. Jeśli chodzi o filtry, to również z tego <clears throat> miejsca mogę je w każdej chwili edytować, czyli mogę kliknąć sobie ten filtr i dodać tutaj kolejne miasta, które mnie interesują. Mogę również filtr zaproponowany przez asystenta w tym momencie usunąć i poprosić go o nałożenie innych filtrów. Kiedy kliknę przeglądaj kontakty, asystent zakończy rozmowę. Ta rozmowa zostanie zapisana i zostanie też zapisane odpowiednie wyszukiwanie w szukaj kontaktów w zakładce odkrywaj. I to wyszukiwanie zostanie też nazwane automatycznie przez asystenta zgodnie z treścią rozmowy. Wszystkie zapisane rozmowy z asystentem widzimy tutaj w zakładce Historia rozmów. Znaczy, jeśli klikniemy sobie nowa rozmowa, to po lewej stronie widzimy tutaj całą historię naszych rozmów. Widzimy rozmowy, które są zakończone, one mają taką dodatkową ikonkę i widzimy rozmowy, które są w trakcie. Przygotowałem sobie już kilka rozmów, żeby pokazać, jakie asystent ma możliwości. Jak widać, asystent potrafi również przeszukiwać pomoc DMSales. Także spytałem go, żeby sprawdził w pomocy, jak mogę podłączyć skrzynkę pocztową w aplikacji DMSales i dostałem link do instrukcji na stronie DMSalesa, jak podłączać i odłączać skrzynki pocztowe, a także od razu link do odpowiedniego miejsca w systemie, gdzie mogę taką konfigurację przeprowadzić. Kolejnym elementem, który ma asystent, no to jest oczywiście wyszukiwanie i mogę z tego wyszukiwania skorzystać, podając mu różne filtry. Czasami się zdarzy, że te filtry no nie będą miały logicznego sensu. Na przykład poproszę go o dane z miasta o Pcim i o województwo warmińsko-mazurskie. Pcim nie leży w województwie warmińsko-mazurskim, więc oczywiście efekt takiego wyszukiwania to 0. Wtedy asystent stara się podsumować Twoje wybrane kryteria i gdzieś zaproponować też, co mogło później tak, że znaleźliśmy tutaj tylko, no nie znaleźliśmy żadnych kontaktów, także wynik był zerowy. Innym sposobem na wykorzystanie asystenta to możliwości, które ma po prostu w sobie chatgpt, czyli możliwości generowania treści. Jak widać, poprosiłem asystenta o to, żeby przygotował mi wiadomość mailową z zaproszeniem na webinar. Opisałem też, gdzie ten webinar się będzie odbywał, no i co dokładnie w ramach tego webinaru będziemy prezentować.
Otrzymałem takie zaproszenie i treść tego zaproszenia została również zapisana od razu w systemie DMSales, ponieważ w systemie DMSales możesz automatyzować <clears throat> wysyłki mailowe. Ale asystent może nam pomagać również w innych aspektach związanych z naszymi treściami. <clears throat> Możemy też poprosić go o przygotowanie różnych tematów dla tej samej wiadomości, ale postarać, żeby były one bardziej tajemnicze, zawierały jakieś emoji. No i tutaj asystent również zaproponował nam ciekawsze tematy, ponieważ jego pierwsza propozycja to było po prostu zaproszenie na webinar, <clears throat> dosyć nudne, mało zachęcające do otwarcia. Te tematy będą <clears throat> na pewno dużo ciekawsze. Poprosiłem go też, żeby zaproponował mi 5 tematów, ale takich bardzo clickbaitowych, takich super zachęcających do otwarcia, <clears throat> które spowodują, że ludzie będą po prostu otwierać te maile. No i oczywiście zaproponował mi te typowe clickbaitowe propozycje, to czego dowiesz się z tej wiadomości zmieni twoje życie. Ale również ostrzegł mnie, że te clickbaitowe tematy mogą przyciągać uwagę odbiorców, ale treść również musi być dla nich bardzo interesująca, także to jest bardzo istotne. <clears throat> Asystent potrafi zrobić to, o co go poprosimy, ale no nie będzie ponosił odpowiedzialności <clears throat> za nasze działania. Mogę też tutaj korzystać z bardzo wielu różnych filtrów. Asystent zna większość filtrów, które mamy tutaj do dyspozycji. <clears throat> Jednym z takich ciekawych działań asystenta jest filtrowanie po <clears throat> kategorii biznesowej czy branży, <clears throat> gdzie asystent dobiera wszystkie różne możliwe słowa kluczowe <clears throat> związane z daną branżą. Więc jeśli napiszemy pewien ogólnik jak branża informatyczna, to asystent przetłumaczy to na wszystkie słowa kluczowe, które są powiązane z branżą informatyczną i nałoży odpowiedni taki filtr. Możemy go poprosić również o to, żeby wszystkie kontakty posiadały maile, ponieważ w zasobach DMSales znajdują się kontakty z mailami, kontakty z telefonami czy kontakty z adresami pocztowymi. Więc jeśli planujemy kampanię mailową, zależy nam na tym, żeby były to kontakty zawierające e-mail. No i również tutaj zawęziłem sobie jeszcze tą grupę do miasta Warszawa i do typu odbiorcy pracownik firmy. I te kontakty oczywiście wszystkie mogę przeglądać. Mam nadzieję, że asystent rozwoju sprzedaży pomoże Wam w przygotowywaniu swoich odpowiednich strategii sprzedażowych, przygotowaniu treści do kampanii i w konfiguracji oczywiście systemu DMSales po to, żeby te kampanie sprawnie w naszym systemie przeprowadzić. Pamiętaj, że te wszystkie rozmowy są zapisane dla Ciebie w tym projekcie, nie musisz ich od razu zamykać, możesz do nich wracać i asystent będzie pamiętał, o czym rozmawialiście wcześniej. Więc możesz tutaj sobie kontynuować taką rozmowę przez dłuższy czas i gromadzić tam na przykład wszystkie koncepcje związane z Twoim projektem sprzedażowym i korzystać sobie z asystenta w taki sposób, jakbyś korzystał z czata GPT, ale już w jednym miejscu w naszej aplikacji DMSales.